Jak się wraca do traum z dzieciństwa, czyli jak, żeby je uzdrowić? Potrzebujemy przypomnieć sobie ważne wspomnienia. Większość ludzi, jak zadaje pytania, ile, co pamiętasz z dzieciństwa, to powie pięć, siedem wspomnień, a co z resztą? Tam się wydarzyło bardzo dużo rzeczy, które my mamy wyparte. Czyli trauma jest wtedy, kiedy dziecko zostało okrzyczane, wyśmiane, upokorzone, przemoc fizyczna, psychiczna, tak? Czasem są takie traumy grubszego kalibru, jak molestowanie, jak, nie wiem, <clears throat> rozłąka, porzucenie, tak? Każde dziecko ma traumę, jak ojciec czy matka były, byli alkoholikami, czy jedno, czy drugie, czy razem. Czyli to, to jest bardzo duża trauma. I większość z tego dzieciństwa mamy zapomniane, wyparte. I na bazie tych wspomnień rodzą się <clears throat> przekonania. I my na bazie tych przekonań jakby sterujemy, steruje się samo nasze życie z podświadomości, czyli podświadomość steruje naszym życiem. A jak my mamy w podświadomości nie zasługuję, po co jestem gorszy, jestem głupszy. Na przykład twój rodzic znęcał się nad tobą psychicznie, jak dostałeś jedynkę czy trójkę, tak? I ci, że ty głąbie, ty nic w życiu nie osiągniesz, ty będziesz ulicę zamiatać, tak? I takiej traumy doświadczałeś cyklicznie. Cały czas jak coś ci się noga powinęła, to zamiast dostać wsparcie od rodzica, to dostałeś jeszcze po, po głowie, tak? Czyli u mnie na pięciu spotkaniach holistycznych można te wszystkie traumy z dzieciństwa i zaburzenia odżywiania, i, i w ogóle jak masz jakieś kłopoty teraz, na przykład w relacjach partnerskich, jak masz jakieś, w ogóle te traumy mogą wpływać na całe twoje życie, na zależność, na, na, na brak obfitości finansowej, na twoje zdrowie emocjonalne i, i zdrowie fizyczne. Na takie, że ty na przykład możesz mieć też zaburzenia w, w czuciu ciała, czyli też orgazmy, tak? Jak ty nie czujesz swojego ciała, to nie możesz też czerpać takiej przyjemności na przykład ze zbliżeń fizycznych. No bo ty nie czujesz, bo co to jest trauma? To jest zamrożona w ciele emocja. A jak ty masz tych traum bardzo dużo, one są wszystkie zamrożone w ciele, to ty nie czujesz, ty jesteś odcięty. I teraz jeszcze wspomnę <laughs> osobowość narcystyczna. Czym, kim jest narcyz, zaburzenie narcystyczne? Ma bardzo dużo zamrożonych w ciele traum, wspomnień z dzieciństwa i on nie czuje, jest odcięty od czucia, tak? Czyli te wszystkie zaburzenia psychiczne wynikają z traum. I teraz, żeby z nich wyjść, to trzeba odmrozić ciało, przywrócić świadomość ciała, tak? Też.
I teraz taka mm, terapia wychodzenia z traumy. Ja mam taki program, nawet Wychodzę z traumy. Jak wejdziecie do mnie na Instagram, to tam jest link do tego programu. Jest pięć spotkań, gdzie można wszystkie jakby traumy z dzieciństwa, to jest taka metoda hipnotyczna, ale ja łączę różne techniki, tak żeby było też holistycznie, żeby to było skutecznie. Jeżeli przepracujesz energię od rodziców, te najgorsze traumy z dzieciństwa, czy też wewnętrzne dziecko, to tak naprawdę pozbędziesz się większości swoich życiowych problemów. Okay? Bo większość naszych życiowych problemów ma źródło w dzieciństwie. I te najgorsze traumy to się zakodowały w okresie okołoporodowym. I uwaga, te traumy mogą przechodzić nawet na ciebie z rodu. <clears throat> To jest nie tylko tak, że z tego jakby życia, tylko jeszcze z pokoleń na przykład, tak? Więc jeżeli ty jesteś na tyle otwarta, jest twoja świadomość i, i taka ciało też potrzebuje się zmierzyć z tymi emocjami, czyli jak jest takie zamroczone, zamulone, to nie poczujesz, czyli co jakby przywraca czucie ciała. Co mnie pomogło, to mogę Wam powiedzieć. Pomogło mi morsowanie, pomógł mi taniec intuicyjny, jakiś sport, tak? Pomogły mi prace, uwalnianie emocji. Takie czucie w ogóle ciała, tak? Żeby ciało było takie reaktywne. Sauno, zobaczcie, takie skrajne rzeczy. Saunowanie, morsowanie na przykład, tak? Żeby ciało czuło, żeby nie było, żeby wychodzić z ciałem też poza strefę komfortu, bo dopiero wtedy, jak się nauczysz wychodzić z ciałem poza strefę komfortu, to możesz zacząć pracę z traumami, bo jak ty będziesz tylko siedział pod kocem w ciepłym domu, czy nic nie zrobisz, a bo to, to gorąco, tu za zimno, tu nie takie i będziesz się trzymał tej strefy komfortu, to twoje ciało również nie, nie odważy się jakby na pracę z traumą, tak? Bo traumy siedzą w ciele, żeby się zmierzyć z traumami, potrzebujesz też czuć tą świadomość ciała i wtedy powoli się twoje ciało odmraża. Czasem są klienci u mnie na sesjach spięci, siedzą w trybie walki, ucieczki na pierwszej sesji w ogóle sztywno, się nie ruszają, a jak już te pierwsze traumy schodzą, to jest luz. Potem już jest ciało takie bardziej we flow, tak, reaktywne. Poprawia się takie, no, takie codzienne życie, tak, że ludzie się, nie wiem, zgarbieni się prostują na przykład, jak im jakieś traumy zejdą. E, poprawia się ta intymność też, bo wtedy się bardziej czuje wszystko, dotyk i tak dalej. A często jest tak, że jak masz te traumy, to ktoś cię dotyka i ty w ogóle nic nie czujesz. To to jakby kamień dotykał, tak? Więc to wszystko jest połączone. Więc to wszystko jest połączone. I praca z traumą u mnie naprawdę jest szybko, bo można sobie e, W programie sesji w ciągu dwóch miesięcy pouzdrawiać większość traum ze swojego życia, pod warunkiem, że ty chcesz zmierzyć się też z prawdą o sobie, bo większość ludzi żyje w iluzji. Nie, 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 ja to nie mam traumy. Wstydzą się tego. A przecież każdy miał podobne dzieciństwo. Jeżeli ty masz teraz czterdzieści, czterdzieści pięć lat, pięćdziesiąt, trzydzieści pięć, to jakie było nasze dzieciństwo? Wszędzie było tak samo. Rodzic albo pił, albo palił papierosy, że był siwy dym wszędzie, albo uciekał w pracę, albo w ogóle go nie było, tak? Albo stosował przemoc, tak? Przemoc fizyczną, przemoc, wydzierał się, <clears throat> obniżał ci twoją wartość i tak dalej. Przecież wszyscy mieli podobnie. Większość ludzi w ogóle ucieka ze swojego domu rodzinnego jak tylko może, gdzieś tam do pracy za granicę, na studia, żeby już wyjść z tego, tak? Żeby już się tym nie otaczać. Więc to są... I teraz potem my sobie tworzymy iluzję, jak już opuścimy na przykład ten dom. Nie, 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 w moim domu to było okej. I jakby ucinamy to, tak? Że wolimy udawać, że było okej. A tak naprawdę w każdym domu było podobnie. I to nieważne, czy to była patologia. Taka, że na przykład był alkohol e, i nie było pieniędzy, ale w innym domu, na przykład, nie wiem, u lekarza, jakiegoś prawnika było podobnie, bo on też nie był obecny, bo pracował na przykład na dyżurach, cały czas go nie było, dziecko też go nie czuło, też miał traumę. Albo rodzic zmuszał dziecko do robienia rzeczy, na które on nie był gotowy, nie lubił tego, tak? Wbrew jakby potrzebom dziecka. I to też jest trauma. Czyli praca z traumą polega na pracy z podświadomością. Inaczej się tego nie zrobi. I tak zwanych wglądach. Ja tu chyba jakieś filmiki o wglądach puszczałam, bo kiedyś robiłam taki, taki live chyba na YouTubie. I teraz e, praca z traumą e, mm, właściwie jest kluczem do wyjścia z życiowych problemów czy jakichś dolegliwości ciała. Jeżeli ty nie zmierzysz się ze swoimi traumami, a żaden normalny lekarz ci tego nie powie, ani terapeuta zwykły, bo terapeuta może tak, ale psychiatra ci tego nie powie, bo wszystko, co robi taka tradycyjna służba medyczna, jest jakby omijaniem traumy, żebyś ty tylko nie dotarł do tych emocji. Czyli nafaszerujesz się tabletkami, które odcinają cię emocjonalnie, a tu chodzi właśnie o to, że ty <laughs> musisz zmierzyć się z tymi emocjami. Bo póki się nie zmierzysz, nie przepuścisz ich przez ciało, bo trauma to są niedokończone emocje, zamrożone, a żeby je odmrozić, trzeba do nich zajrzeć, trzeba się z nimi połączyć. I dopiero wtedy możesz uwolnić swoje ciało i umysł od problemów. Czyli w ciele będziesz, jak się będzie trauma, że masz traumę w ciele? Czyli tak, nie będziesz czuł, będzie cię bolało ciało, będą kontuzje, będą jakieś choroby, będzie mm,